Ado, jesteś fashionistką wśród muzyków i muzykiem wśród fashionistek. Czy to jest tak, czy nie?
Tak, trochę tak. I jeszcze jestem teraz faszynistką wśród charakteryzatorek, <laughs> ponieważ gram w nowym serialu Dwójki charakteryzatorkę, więc podglądam, jak to wygląda naprawdę.
No i trochę ci tych ról przybywa, ale w swoich teledyskach i we wszystkim to, co robisz, popierasz polską modę, promujesz polskich projektantów?
Oczywiście, jak najbardziej. Nawet dzisiaj jestem w getrach Agnieszki Maciejak. Wprawdzie Agnieszki Maciejak specjalnie promować nie trzeba, bo jej styl się broni sam w 100%. Natomiast bardzo lubię polskich projektantów i jak najbardziej ich wspieram, bo musimy wspierać swoich.
No trochę właśnie cię prowokuję tym pytaniem, bo od początku leginsy rozpoznałam, natomiast ty jesteś wielbicielką stylu retro i w kontekście swojej nowej płyty Ninoczka to się udaje.
Tak, no ja jestem wielbicielką łączenia tego retro z współczesnością i myślę, że to jest najbardziej cenne, żeby przenosić to, co już było i to dobre, co było do dziś, do dzisiejszych czasów, więc jestem w stylizacji retro, natomiast współczesne getry Agnieszki jak najbardziej są na miejscu.
Dziś będziesz oglądać, oceniać, kibicować.
Dzisiaj idę w pokazie Maćka Zienia. Maciej Zień dla L'Oreal. Idziemy trzy, ruda, blondynka i brunetka. Ja oczywiście jako ruda, więc mam nadzieję, że będzie fajnie.
Czyli jeszcze jesteś muzą.
Jestem dzisiaj tak, pseudomodelką.
Trzymamy kciuki w takim razie.
<laughs> Dziękuję bardzo, dzięki.
Dziękujemy ci bardzo.